Oto jestem, posłaniec Najwyższego, wysłany do ciebie z przesłaniem światła i prawdy. W niebiosach rozbrzmiewa wezwanie, a twoja dusza już je odczuwa. Czas płynie niczym rwąca rzeka, a aniołowie przemawiają do ciebie, bo jest coś, co musisz usłyszeć. Wsłuchaj się, bo te słowa nie trafiły do ciebie przypadkiem. Twoja droga nie była łatwa, a ciężar, który niesiesz, bywa przytłaczający. Ale spójrz wokół, nie jesteś sama. Zastępy anielskie czuwają nad każdym twoim krokiem, wstawiając się za tobą w niewidzialnym świecie. Nawet gdy ogarnia cię cisza, jest głos, który szepcze twoje imię. Niebo działa na twoją korzyść, choć tego nie widzisz. Wróg próbował zasiać w twoim sercu lęk i zwątpienie, ale prawda świeci jaśniej niż słońce o świcie. Jesteś kochana, wybrana i chroniona. Nic i nikt nie powstrzyma planu, jaki Bóg ma dla ciebie. Czas jest cenny, a niebo wzywa cię do przebudzenia. Nad twoim życiem zapisane są obietnice, które czekają na twoją wiarę, by się wypełnić. Szukałaś odpowiedzi, a oto Pan mówi. Przygotuj się, bo nadchodzą zmiany. Nie bój się wichrów. One nie przyszły, by cię zniszczyć, lecz by zaprowadzić cię tam, dokąd zostałaś przeznaczona. Boski porządek wprowadza ruch tam, gdzie panował zastój. Twoje dary zostaną uwolnione, twój głos usłyszany, a drzwi, których się nie spodziewałaś, otworzą się przed tobą. Ale musisz zaufać. Zwątpienie kradnie plony, zanim jeszcze zdążą dojrzeć. Oprzyj się mu i wierz. Aniołowie pragną, byś wiedziała, że nie zostałaś zapomniana. Każda łza została zauważona, każda modlitwa wysłuchana. Choć tego nie widzisz, w duchowym świecie toczą się bitwy na twoją korzyść, a zwycięstwo już zostało ogłoszone. Strzeż swego serca. Wielu próbowało podkopać twoją wiarę, namawiając cię do rezygnacji. Nie słuchaj tych, którzy nie znają Bożego planu dla ciebie. Niebo porusza się ze względu na ciebie, a to, co teraz wydaje się trudnością, wkrótce stanie się świadectwem cudu. Czujesz to wezwanie, prawda? Przeczuwasz, że coś wielkiego nadchodzi. I masz rację. Ale musisz być gotowa. Nie można otrzymać nowego, trzymając się kurczowo starego. Co powinnaś zostawić za sobą? Komu musisz przebaczyć? Aniołowie wzywają cię do działania. Czas oczekiwania nie był daremny, ale teraz nadszedł czas na krok naprzód. Odwagi. Wstań i ruszaj ścieżką, którą Bóg już przed tobą wytyczył. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że będziesz posłuszna.
Każdy akt wiary w świecie widzialnym porusza niewidzialne. Zwątpienie chce cię zatrzymać, ale Boży głos jest silniejszy. On cię nie zostawił. On podtrzymuje, wzmacnia i wypełnia każdą obietnicę. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Czujesz pokój, który pochodzi od Niego? To znak, że idziesz właściwą drogą. Dla ciebie pisany jest nowy rozdział, nowe możliwości, nowe relacje, nowe horyzonty. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością, a wszyscy ujrzą, że to dzieło Boga. Trwaj w wierze, bo zobaczysz więcej, niż mogłaś sobie wyobrazić. Nie zwlekaj, czas przyspiesza. Żniwo czeka na twoje przybycie. To nie pora na cofanie się ani na lęk. Gdybyś wiedziała, co na ciebie czeka, ruszyłabyś naprzód z radością. Nie wątp. Błogosławieństwo już zostało uwolnione, a wkrótce ujrzysz je na własne oczy. Nie martw się o tych, którzy odeszli. Nie wszyscy mogli ci towarzyszyć w nowym etapie. Nie trzymaj tego, co Bóg już usunął. On ma dla ciebie coś większego i lepszego. Wkrótce zrozumiesz, dlaczego pewne drzwi musiały zostać zamknięte. Aniołowie są teraz wokół ciebie. Czujesz ich obecność? To Ojciec przypomina ci, jak cenna jesteś. Jesteś Jego ukochaną córką, chronioną i prowadzoną. Nie pozwól, by kłamstwa przeciwnika sprawiły, że zwątpisz w swoją wartość. Masz powołanie i nie zostałaś stworzona do życia w cieniu. Jesteś światłem, jesteś wybrana, jesteś silna. Nie milcz. Świat potrzebuje darów, które w sobie nosisz. To czas, by się podnieść, mówić i działać. Noc była długa, ale świt już nadchodzi. Ból, który cię dotknął, stanie się twoją siłą. To, co teraz wywołuje łzy, jutro przyniesie radość. Zaufaj wierności Ojca. On nigdy nie zawodzi. Nie bój się wyzwań, które pojawią się na twojej drodze. Pan już cię uprzedził, przygotowując ścieżkę. Po prostu idź dalej w wierze. Pamiętaj, nie jesteś jedną z wielu, jesteś wyjątkowa. Niebo zna twoje imię. Nie pozwól nikomu zapomnieć, kim jesteś. Spójrz w górę i pamiętaj. Twoje pochodzenie jest niebiańskie, a twoje przeznaczenie chwalebne. Nie zostałaś stworzona do strachu, lecz do odważnego życia jako córka króla. Aniołowie czekają na twoją odpowiedź. Co zrobisz z tym przesłaniem? Zostaniesz w miejscu, czy ruszysz naprzód? Wybór należy do ciebie, ale pamiętaj, czas nie czeka. Niebo wciąż przemawia, a twoja odpowiedź może zmienić wszystko. Dźwięk.
niebiańskich trąb już rozbrzmiewa w niewidzialnym świecie, a znaki są wszędzie. Wiesz o tym, prawda? W głębi duszy zawsze czułaś, że nadejdzie moment, w którym życie wezwie cię do czegoś większego. Ten moment właśnie nadszedł. Nieprzypadkowo twoje kroki zaprowadziły cię do tych słów. Boski plan jest w ruchu, a twoja rola w nim jest kluczowa. Zwróć uwagę na szczegóły. To, co wcześniej umykało, teraz nabierze znaczenia. Bóg przemawia przez symbole, nieoczekiwane spotkania, sny i przeczucia. Aniołowie działają, aby wszystko było zgodne z Jego zamysłem, ale potrzebują, byś otworzyła swoje duchowe oczy. Jesteś gotowa widzieć to, co ukryte? Nosisz w sobie ogień, płomień, który nigdy nie zgasł, nawet w najciemniejszych chwilach. Może próbowałaś go stłumić z lęku lub braku sił, lecz teraz nadszedł czas, by rozbłysnął pełnym blaskiem. Świat potrzebuje tego światła. Twój dar nie jest przypadkowy. Zostałaś powołana, by rozświetlać życie innych i zmieniać ich losy. Nie bój się wyzwań, które staną na drodze. Są one dowodem, że podążasz we właściwym kierunku. Wielkie zwycięstwa zawsze poprzedzają wielkie bitwy. Kiedy burze przybierają na sile, to znak, że przeciwnik wie, iż nie zdoła cię powstrzymać. Trwaj na swoim miejscu. Wytrwałość przyniesie chwałę, którą trudno ci sobie teraz wyobrazić. Czy wiesz, dlaczego niebo działa tak pilnie? Bo twoje życie nie dotyczy wyłącznie ciebie. Jesteś ogniwem w łańcuchu wiecznych celów. To, co robisz dzisiaj, ma wpływ na przyszłe pokolenia. Zostałaś wybrana, by przerwać cykle i wytyczyć ścieżki, których inni nie mieli odwagi przekroczyć. Czy słyszysz to wezwanie? To jak melodia, którą jedynie twoja dusza potrafi uchwycić. Wzywa cię, byś ruszyła naprzód i nie oglądała się za siebie. Przeszłość nie ma nad tobą władzy, chyba że sama jej na to pozwolisz. Rzuć ciężar win i żalów. Bóg już je zmazał i ofiaruje ci nowy początek. Być może często byłaś niedoceniana i lekceważona, ale niebo patrzy inaczej niż ludzie. Tam, gdzie świat cię odrzucił, Najwyższy cię wywyższy. Ci, którzy cię wyszydzali, będą świadkami tego, co uczyni Bóg. Pamiętaj jednak, że twoje zwycięstwo nie jest dla zemsty, lecz dla objawienia Jego łaski. Stół dla ciebie już się przygotowuje. Wszystko, co zostało ci odebrane, zostanie przywrócone z obfitością. Zaufaj Bożemu czasowi. Jest inny niż twój.
Kiedy wydawało ci się, że nic się nie dzieje, niebo w tajemnicy poruszało kluczowe elementy na twoją korzyść. Teraz scena zaczyna się odsłaniać przed twoimi oczami. Nie pozwól, by hałas świata zagłuszył głos niebiański. Rozproszenia oddalają cię od celu, ale wewnętrzny pokój zawsze wskaże właściwą drogę. Naucz się rozróżniać. Nie wszystko, co wydaje się dobre, pochodzi od Boga, lecz to, co od Niego, przyniesie pełnię i wzrost. Usłyszysz też głosy, które będą umniejszać twoje powołanie. Powiedzą, że masz zbyt wielkie marzenia i że nie dasz rady. Te słowa mają nad tobą moc tylko wtedy, gdy im na to pozwolisz. Dlatego strzeż swojego serca. Chroń swój umysł prawdą objawioną ci przez Boga. Jesteś jak orzeł, który musi nauczyć się latać wysoko. Strach przed nieznanym może próbować cię zatrzymać, ale skrzydła wiary już masz. Nadszedł czas, by je rozłożyć i pozwolić, by wiatr ducha cię uniósł. Im wyżej wzlecisz, tym więcej dostrzeżesz z boskiego planu. Aniołowie łączą cię z kluczowymi osobami. Bądź czujna wobec relacji, które teraz się pojawią. Niektóre będą odpowiedzią na modlitwy, inne zaś trzeba będzie zakończyć dla twojego dobra. Nie lękaj się zmieniać swojego otoczenia. Ojciec wie, kto powinien iść z tobą. Obietnice czekają na spełnienie, ale niektóre wymagają twojej współpracy. Wiara bez czynów jest martwa. Wstań. Nadszedł czas działania. Nie pozwól, by strach przed porażką cię paraliżował. Każdy krok podjęty w stronę celu jest jak ziarno zasiane na żyznej glebie przeznaczenia. Jesteś oczyszczana jak złoto w ogniu. Proces może być bolesny, lecz jest niezbędny, byś jaśniała. Wszystko, co nieczyste, zostaje usunięte. Nie, opieraj się. Przyjmij ten proces, bo przygotowuje cię na to, co nadchodzi. Wkrótce zobaczysz, jak bardzo stałaś się silniejsza i mądrzejsza. Aniołowie nadal cię wspierają. Czujesz ich obecność? To miłość Boga otula cię i leczy dawne rany. Nie musisz dłużej nosić tych blizn. Ojciec pragnie, byś szła przez życie wolna od łańcuchów przeszłości. Uzdrawiająca moc jest już dostępna. Wystarczy, że otworzysz serce. Czas przyspieszenia nadszedł. To, co wcześniej trwało latami, teraz wydarzy się w ciągu dni. Pan przyspiesza realizację obietnic w twoim życiu. Nie zdziw się, gdy odpowiedzi nadejdą szybko. Przygotuj się jednak na zarządzanie błogosławieństwami, które otrzymasz. Wraz z nimi przyjdą wielkie odpowiedzialności. Twoje marzenia nie są przypadkowe. Zasadził je w tobie sam Stwórca. Dlatego nie rezygnuj z nich, nawet gdy okoliczności mówią inaczej. To, co w tobie powstaje, jest zbyt potężne, by mogło zostać zniszczone. Wytrwaj.
Nadszedł czas, by być odważną, by mówić z autorytetem i domagać się tego, co należy ci się duchowym prawem. Aniołowie czekają na twoje deklaracje wiary. Gdy modlisz się i prorokujesz, poruszasz niebo. Wszystko, czego potrzebujesz, już zostało ci dane. Teraz jest moment, by to przyjąć. Czy słyszysz dźwięk nowego sezonu? To czas ujawnienia tego, co było ukryte. Bóg cię nie zapomniał i nie spóźnił się. Doskonały plan niebios właśnie się odsłania, a twoje wnętrze już to wyczuwa. Nie zwlekaj. Żniwa są obfite, a czas jest teraz. Aniołowie wciąż obserwują, czekając na twoją decyzję. Jakie kroki podejmiesz? Niebo trwa w oczekiwaniu, wiedząc, że coś wielkiego jest na horyzoncie. Bądź gotowa. Podróż dopiero się rozpoczyna. Teraz, gdy ta wiadomość dotarła do twojego serca, aniołowie oraz ja, jako posłaniec Najwyższego, dziękujemy Ci za uwagę i otwarcie duszy na słowa z niebios. To nie była zwykła wiadomość, lecz boskie wezwanie, byś trwała mocno w swoim celu i misji. Jesteś wyjątkowa, jesteś wybrana, a niebiosa świętują każdy Twój krok wiary. Prosimy, abyś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając z wiarą słowa: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wypowiedz je głośno, bo mają one moc i stanowią duchowe przymierze, świadczące o Twojej gotowości do podążania ścieżką przygotowaną przez Ojca. Teraz mamy do Ciebie ważną prośbę. Zapisz się na nasz kanał i włącz powiadomienia. To nie jest zwykły gest, lecz zobowiązanie, byś pozostała czujna na wiadomości, które aniołowie chcą Ci przekazać. Nie przegap kolejnych filmów, bo każdy z nich przyniesie nowe słowa mądrości, wskazówek i proroctw, które wzmocnią Twoją drogę. Trwaj mocna i czujna, bo niebo będzie nadal mówić. Niech boskie światło towarzyszy Ci każdego dnia. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych przesłaniach. Niech pokój i łaska zawsze będą z Tobą.